Słoneczne i coraz cieplejsze dni sprzyjają licznym wycieczkom rowerowym. To też czas, w którym swoją czujność wyostrzają złodzieje jednośladów. Jak co roku o tej porze przypominamy o kilku niezbędnych zasadach, które mogą uchronić rowerzystów przed potencjalną kradzieżą.
Poruszając się rowerem, nawet jeżeli zatrzymamy się przy domu na chwilkę, żeby tylko coś zabrać i wracamy po tą rzecz, a rower pozostawiamy bez opieki, bez nadzoru, bez żadnych zabezpieczeń. No niestety okazja czyni złodzieja, taki rower może zostać nam ukradziony, jest to bardzo niemiła sytuacja dla nas, więc pamiętajmy, roweru nie zostawiajmy nawet na kilka sekund bez nadzoru, zawsze go przypnijmy linką, wtedy ten rower będzie na nas czekał. Zdarzają się takie sytuacje, że jednak pozostawiony rower właśnie zostaje kradziony i kiedy wracamy, po kilku dosłownie sekundach tego roweru już nie ma. Także pamiętajmy, że ta linka naprawdę pomaga. Kiedy rower chowamy na noc, na przykład do piwnicy czy też na balkonie, przymocujmy ten rower również linką, blokadą. W tej chwili są już bardzo różne zabezpieczenia tych rowerów przed kradzieżą. Nawet są linki wyposażone w, nawet w taki alarm, który może narobić hałasu, spłoszyć złodzieja, więc warto po prostu dbać o własne bezpieczeństwo.
Wydaje się, że tych zasad przypominać nie trzeba, bowiem są zbyt oczywiste. A jednak, gdyby wszyscy o nich pamiętali, nie doszłoby do wielu kradzieży.